Reakcje grupy aminowej. Grupa aminowa może być na przykład enzymatycznie usuwana z zasad azotowych oraz z aminokwasów w komórce. Tutaj dochodzi do tak zwanej deaminacji, inaczej dezaminacji. W wyniku usunięcia grupy aminowej z aminokwasów powstają tak zwane ketokwasy. Inny rodzaj reakcji to transaminacja. Transaminacja jest to przeniesienie grupy, czyli jest to reakcja chemiczna katalizowana przez enzymy zwane aminotransferazami, podczas której grupa alfa-aminowa, czyli ta, którą tutaj widzisz w tym fioletowym polu, zostaje przeniesiona z aminokwasu, czyli jest on donorem tej grupy, na atom węgla oksokwasu, czyli akceptor. Oksokwas, oksykwas to inaczej kwas tlenowy. Transaminacja jest reakcją odwracalnej przemiany polegającej na przeniesieniu grupy aminowej z aminokwasu, czyli z donora grupy NH2, na ketokwas, czyli akceptor grupy NH2. W wyniku tej reakcji aminokwas przekształca się w swój ketoanalog, czyli ketokwas, natomiast akceptor grupy NH2 w odpowiedni aminokwas. Zgodnie ze schematem mamy tutaj aminokwas, który ma grupę NH2 i tutaj mamy ketokwas i następuje przeniesienie tej grupy aminowej na ketokwas, w wyniku czego powstaje aminokwas z tego ketokwasu, natomiast aminokwas przekształca się w ketokwas, czyli jest taka wymiana grup między sobą, przeniesienie grupy aminowej z jednego związku organicznego na inny. Reakcja transaminacji jest katalizowana przez transaminazy, czyli enzymy należące do klasy transferaz, których koenzymem jest fosforan pirydoksalu, czyli PLP. Proces transaminacji jest katalizowany przez transaminazy, inaczej aminotransferazy. Nazwa tych enzymów aminotransferazy, transfer to jest takie przeniesienie, czyli po prostu transfer z jednego miejsca na inne, tutaj mamy z jednego związku organicznego na inny i tutaj dochodzi do transferu, czyli do przeniesienia grupy aminowej. Tak wygląda transaminacja w przypadku glutaminianu. Z glutaminianu jest zabierana grupa aminowa przez ketokwas i zostaje ta grupa przeniesiona na ten ketokwas, w wyniku czego powstaje alanina, a glutaminian zamienia się w ketokwas.